No ty frajerze.
Jeste oszuste.
Ale ogarnąć taki serwer Topcraft?
No, Tapcraft, no.
Nie polecam, straszny naprawdę. Grałem tam, miałem gildię, ale takie haksy.
No ja tam oszusta takim dzieciakom zrobiłem dwóm. Ale...
No to strasznie, nie? Klepaliśmy się z nimi jakoś poważną gildią, nie? Knock knock i aury na 10-15 kratek, masakra. Do fosy się ich wrzucić nie dało, nie? No nagle mi złoto zaczęło drobić.
A ile masz złota?
I 7. Bogactwo, nie?
O kurde, kilo mi się skończyło, a ja nie mam, mam jedno to. O, nie, dobra, weź se, ja mam. Cię wiesz.
Mi dropnęły.
Czekaj. Ile, ale ja mam mieczyk diaksowy. Knok 2. Ej, stań no tu i zobaczymy, jak daleko polecisz.
<laughs> Bez seta.
Dobra, to jest tylko knok 2, patrz.
Co ja zaraz zrobię? Bo tak to dedam, nie?
Nie dedasz nawet skąd, kurwa, masz takie pomysły.
No już przepalam złoto, zaraz se walnę znaczy żelazo, może se walnę seta, nie? Jak masz, to może dać.
Czekaj, ja co muszę zrobić tego kilofa. Zrobimy tak.
Co ty robisz?
No tak ładnie będzie. Czekaj.
Coś się zbudziło.
No i zjebałeś. A, bo ta to tam jest. No. Co jest?
Tu też się coś spieprzyło.
A. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, ja wiem. Nie rób. Odejdź mi. No i zjeba.
Tam cię jeszcze uderzył.
No i ty kurwa chuju zjebałeś.
Uważaj!
Jest to oszuste.
No ty frajerze!
I chuj, nie mam nic, tak.
Jeste oszuste.
No ja się cieszę.
No.
To przynajmniej na spawnie. A tak to i tak gówno nic nie mam, nie?
To idę do ciebie. Mogę?
Jak chcesz. Narka idę na CS-a.
No. A jakiego 1.6?
Nie.
No, no.
Cześć.
No, nara.
User disconnected from your channel.